Słuchajcie,
Z jednej strony i do góry wszystkie.
Dwa dni temu znowu byłem w Gyncz. Cukiernia w kolorze lila róż wyglądała na nieczynną. Na drzwiach wisiała kłódka, a przez zakurzone szyby mogłem dostrzec czarne, puste, bezczynne brytwanny. Za każdym razem, gdy tu jestem, wszystko wydaje się mniejsze. Któregoś dnia przyjadę i nie zastanę Gyncz. Miasteczko zniknie z mapy i tylko ja będę wiedział, jak wyglądało, i tylko ja zapamiętam mężczyznę w kraciastym kapeluszu i z wędką, czekającego na żółty autobus jadący na drugą stronę zielonych wzgórz Zemplén. To samo dotyczy wszystkich innych miejsc. Zużywają się od obecności.
Dziękuję bardzo. Ostatnie dwa zdania to jest cytat, który został wyryty na płycie naszego wspaniałego gościa. O, Państwu. Wiedziałem, że on to zrobi.
Jestem wzruszony, naprawdę, chociaż tego nie widać. I bardzo wam dziękuję wszystkim. Ja na początku nie chciałem się na to zgodzić, bo jestem jak najdalej od e, takich uroczystości. Ale to, że e, ten pomysł e, przyszedł stąd, z Oświęcimia, to przeważyło. Powiedziałem, dobra, ja się zgadzam. I przyjechałem i, no i jestem. I, i jeszcze raz dziękuję. Ja nie pamiętam gdzie, w której książce, w którym tekście Bohumil Hrabal napisał e, taką jedną rzecz, że jeżeli kiedyś ktoś mu zrobi tablicę pamiątkową w Pradze, gdzieś przy jego ulubionym e, u Fleka, czy gdziekolwiek przy jego ulubionej ulicy, czy przy pijarni, to on sobie życzy, żeby tablica była mniej więcej na takiej wysokości, po to, żeby wszystkie kundle uliczne mogły ją obsikać. <laughs> Więc ja się w żaden sposób nie, nie porównuję z wielkim Hrabalem, ale e, dostąpiłem czegoś jeszcze chyba fajniejszego. To nawet nie, e, <laughs> nie kundla, ale każdy będzie mógł to zrobić. A sikanie i takie rzeczy to też jest życie. No, no ale wolałbym, żeby to był kundel. Dzięki jeszcze raz.